Dzień dobry, witamy Was. To będzie nasz pierwszy filmik, który opublikujemy na YouTubie. Będzie on dotyczył młodego jęczmienia i jego wpływu na zwierzęta. Siedmiodniowy jęczmień jest nie tylko dobry dla ludzi, ale również dla zwierząt. Jesteśmy z wizytą w naszej odchowalni, w jednej z naszych odchowalni. Zobaczcie, jak kurczaki będą się zachowywać, gdy go dostaną. Przynieś jeszcze. Zobaczycie, jaki będzie rwetes za chwileczkę. Młody jęczmień zapewnia naszym kurczakom niezbędną dawkę aż 18 aminokwasów, których nie są w stanie same wyprodukować, a także pełen pakiet antyoksydantów, chlorofilu oraz naturalnych hormonów. Ta zielona energia dostarcza ptakom ogromnej ilości składników mineralnych i odżywczych. Jak działa młody jęczmień na ludzi, to ci, którzy go spróbowali, wiedzą. Podobnie działa na zwierzęta. A więc poprzez działanie przeciwzapalne, przeciwwirusowe chroni nasze ptaki przed chorobami. Dzięki dużej zawartości błonnika wpływa zbawiennie na ich procesy trawienne, wspiera prawidłową pracę układu nerwowego kurczaków, sprzyja odkwaszaniu ich organizmów, przywracając równowagę kwasowo-zasadową. Dotlenia również ich krew. Przyjrzyjcie się. Poza walorami odżywczymi i zbawiennym działaniem, w ten sposób zapewniamy im bardzo dużą dawkę ruchu. A już za parę dni wyjdą na pastwisko. Tam będą mogły się nabiegać jeszcze do woli. Pastwisko przed wami. Przed wami też widać nasze kurniki. No nie wszystkie jesteśmy w stanie pokazać. Wracamy do odchowalni. Podsumowując tak na dobrą sprawę, siedmiodniowy jęczmień wpływa bardzo dobrze na ptasie organizmy, przyczynia się do ich prawidłowego rozwoju, a dodatkowo nasyca ich mięso mnóstwem składników, których to my, ludzie, potrzebujemy w swojej diecie. Ponieważ mamy pewne nadwyżki tego cudownego leku, tłoczymy sok z liści młodego jęczmienia i go pijemy sami. Gdybyście byli zainteresowani takim sokiem, zapraszam do kontaktu. No, oczywiście, jeżeli chcecie się dobrze odżywiać, to kurczaki też są w sprzedaży. Możemy je dostarczyć kurierem chłodniczym w wiele miejsc Polski lub możecie odebrać je u nas na gospodarstwie osobiście. Po szczegóły możecie dzwonić, pisać lub zajrzeć na naszą stronę internetową.